Coś jest part dwa Squid Game, a mam nadzieję, że teraz będziemy playerem.
Nie, ale nie, jest sezon drugi za to.
Player!
Czekaj, bo za głośno jest.
Widzicie sezon drugi?
Adrian, na ile, na ile, na ile ty to dam?
No, coś rozmazane jest, ale dobra. Dobra. Już gramy w sezona.
Kurde, czy ty nie chcę wejść? I tym razem ja gram.
No, więc
Co ty zrobiłeś?
teraz moja kuzynka gra. Więc będzie losowanie, kim będziemy. Guard. Najlepszy.
Player. Player!
Jest!
Yes! Kocham playera! Ale fajnie by było jeszcze, jakbyśmy mieli pierwszy sezon! Sorry, bez krzyku w ogóle. Czemu tam ten gościu leży?
Gdzie leży?
Czemu guard leży? What? Dobra, ja tu na pewno...
Dobra, mam nadzieję, że nie zginiesz na zielona, czerwona.
Mm, jak nie poruszę się na czerwono, to przejdę, ale jak się poruszę, to zginę.
Mamy.
A jak się nie poruszę, to nie zginę.
Nie.
Chyba że... Nie wiem co. Kurde. Ej, ej, oni, oni szli na czerwonym.
Ale u ciebie to jest wyraźniej.
Ale ludzie... No.
<laughs>
To nie by!
Była śmieszne.
Dobrze, że to nie mamy. Adrian, zasłaniasz strasznie i... Zobacz, co robisz. No ja wiem, że ja nie rozmawiamy, musisz tak wytrzeć rękoma o kamerkę.
Poczekaj, widzowie, muszę was przedstawić.
Jezu, ja szłam. Nie! Nie! Jakby ja się zagapiła mi!
Czy ty zgin...
Dobra, poczekaj.
Nie! Ty mała! Zre... Teraz mi musisz oddać Robux.
Nie?
Przecież to mnie kosztowało sto Robux!
Czekaj, gdzie ja mam iść? Kurde. Ku, no ja chciałam dla widzów to tylko zrobić.
Widzę. Za to musicie zostawić suba kolejnego.
Ale mega szybko chodzę. I ktoś mnie zestrzelił.
Ej, idź.
Dobra, wchodzimy na laleczkę naszą. Brzydką laleczkę. Chucky. Nie wiem, czy ja mówię Chucky. O nie, spadłam. Czemu ja powiedziałam laleczkę Chucky? Dobra. Druga runda. Druga.
Ciasteczko.
Ciasteczka! Nie. Ran.
Mogę, a mogę, a mogę ja to zrobić?
A wiesz, że ty zasłaniasz palcem? Co?
No to.
Nie, ja to lubię, ja to kocham.
A jesteś dobra?
Tak, jestem dobra w to.
A jak będziesz coś źle miała, to mogę ci pomóc.
Dobra, ale nie będę miała problemu, kocham rzucać tym, tym, że takie brr. I ja tu grałam i udało mi się za szóstym razem, wiesz, że jak to jest te czerwone i niebieskie, co?
No dawaj!
Co? A ja mam i dobra, jestem gapą. Dobra, suńcie się dla mnie. Czekaj.
Dobra, łatwe.
Mm. Ja za pierwszym. No nie, nie lubię tego. Właśnie.
Łatwe, mogę ci to przejść.
Nie.
Ale mogę ci to przejść blisko. Bo ja tego nie miałem.
Miałeś?
Jezus, to jest takie łatwe. Mogę ja to przejść.
Nie.
A jesteś dobra w zapamiętaniu?
Tak.
Dobra, widzę. To jest trochę X.
Dobra, weź ty to zrób.
Dobra.
Ja potrzymam widzów. Żebyście, nie wiem, nie wiem co. Ua.
Czekaj.
A mówię, że to jest takie proste.
No bo to jest proste.
Ale nie udało ci się.
Ui!
Co ty robisz?
A co jeśli jak przegram? No i co?
Łyżka. Nie ma nie właśnie.
O, jestem dobry w zapamiętaniu.
No dobra.
Czekaj, jestem dobry.
Kurde, ale ja tu miałam grać, nie tego.
Dobrze, ale ci to skończę.
Co piszę? Ej, nie kumam.
Trójkąt, kółko.
Widzowie, wy też próbujcie <laughs> zapamiętywać. Możecie sobie taką zabawę zrobić.
Tr- kółko, kółko, kółko.
Jak... Kurde, kurde, kurde. Przepraszam. Przepraszam, widzowie. Tu jest czerwony, tu jest żółty, tu jest zielony, tu jest niebieski, a tu jest fioletowy.
Cicho! Cze- kwadrat, kwadrat, kółko, kółko.
Nie wiem, nie wygląda to.
Dobrze.
Wyżej kolorami zapamiętuję albo kolejnością.
Kółko, kółko, trójkąt, kółko. Kółko, kółko, trójkąt, kółko.
Chodź! Walnąłeś widzów, weź przeproś. Teraz ja mogę...
Okej. O co w tym chodzi? Dobra, ty. A, to jest łatwe.
Nie wiem, jak to zrobić. Weź ty to zrób, bo zaraz przegramy, widzowie.
Ale ja też tego nie umiem. Ja też tego nie...
Dobra, daj, trzymaj widzów. Trzymaj widzów!
Już kurde, zaraz zginiesz. Wydałeś mi ostatniego revive'a.
Czekaj, czekaj. Może tak.
Widzę.
O, czekaj. Adrian, nie. Mm.
Dobrze. Dobrze! Kręcisz. Czas. Czas. Czas.
Nasz czas dobiegł chyba końca. Nie, widzowie, weźcie, zostawcie łapkę. Jak dacie łapkę, to nam się uda.
Sub. To będziemy mieć, to będziemy mieć dodatkowe życie.
Jej, dziękujemy za łapkę!
Jest, dziękujemy za łapkę, mamy plus życie.
Nie. Dobra.
Ostatnie zadanie.
Czekaj, czekaj.
Łatwe, łatwe.
Dobra. Jak to zrobić?
Jeden! Teraz!
Dobra, kurde. Skaczemy, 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 skaczemy.
Idź, idź do przodu!
Pro... Nie!
Dobra, widzę, zostawcie łapkę.
A, papatki!